Maryja. Dlaczego Maryja jest wyjątkowa? Oczywiście chcę przedstawić Maryję z moimi oczami i uczuciami, nie tylko jako katolik, ale jako przeciętny człowiek, który chce obiektywnie i logicznie spojrzeć na postać Maryi jako matki Jezusa Chrystusa i zwykłej kobiety, wybranej przez Boga Ojca do niezwykłej i niesamowitej misji dla świata, czyli dla nas, ludzi, dzieci Boga Najwyższego, Stwórcy wszystkiego, Wszechmogącego i Najświętszego ze świętych. Maryja jako kobieta, a więc zwykły człowiek, który zmaga się z życiem, ze światem, który go otacza, słynęła z pokory, wrażliwości i czystości. Już jako dziecko służyła w świątyni i oddawała swój każdy dzień Bogu Ojcu. Ta sumienność, wrażliwość i wytrwałość w pokorze była treningiem i przygotowaniem do tego, do czego wybrał ją Stwórca. I kiedy nadeszła ta chwila, kiedy posłannik Boga objawił się Maryi i ukazał jej zamysł i plan Boży na to, co się dzięki niej wydarzy, bez wahania zgodziła się z tym, co usłyszała. Mimo że w tamtych czasach i w tamtej kulturze, w której żyła, wiązało się to z ogromnym niebezpieczeństwem ukamienowania lub wygnania. Ciąża bez udziału męża była traktowana jako coś niewyobrażalnie złego i hańbiącego jej jeszcze nie w pełni powierzonego męża Józefa. Sam Józef był tak bardzo zaskoczony nadprzyrodzoną formą stanu błogosławionego Maryi, że początkowo rzeczywiście chciał ją po kryjomu odesłać, aby chronić przed śmiercią przez ukamienowanie. Bardzo cierpiał, a jednocześnie tak bardzo kochał Maryję, że był w stanie z niej zrezygnować, aby ją ocalić. Jej życie było ważniejsze dla niego niż jego ból. To niesamowita postawa zarówno Józefa, jak i Maryi. Coś, co rzadko się zdarza w obecnym świecie lub się wręcz nie zdarza. Taka ogromna, bezinteresowna, pełna poświęcenia miłość. Sama analiza na pozór zwykłej ludzkiej historii poniekąd pierwszej patchworkowej rodziny w chrześcijaństwie.
Daje do myślenia i ukazuje niesamowite działanie Boga Ojca. Jako Bóg, Stwórca, Król Królów, w zaskakującej dla swego majestatu historii zbawienia, uniża się do roli człowieka i przychodzi na świat jako dziecko prostej, skromnej kobiety, w okolicznościach równie zaskakujących i dziwnych, aby od początku pokazać, na czym polega prawdziwa boskość i miłość. Nie przez pałace, nie przez bogactwo i władzę, ale w prostocie, pokorze i niewyobrażalnej miłości. Dlatego Maryja została stworzona i wybrana nieprzypadkowo. Jej zamysł powstał już, gdy Bóg, dając wolną wolę pierwszemu człowiekowi, przewidział grzech, w który człowiek popadnie, korzystając z tej ofiarowanej z miłości wolności. Tak więc narodziny Maryi to plan Boży na zbawienie człowieka i odkupienie go od zła, które czynił, aby mógł wrócić do domu Boga Ojca w niebie. Dlatego Maryja staje się osobą wyjątkową w całym planie zbawienia. Same słowa anioła posłańca, który oznajmił Maryi, że nie ma się bać, bo jest pełna łaski u Boga, potwierdzają, że Maryja jest wyjątkowa i wybrana spośród wszystkich kobiet tego świata w całej jego historii. Tak też Maryja stała się wyjątkowa nie tylko na sam fakt wyboru jej spośród innych kobiet tego świata, ale również na fakt, że stała się matką Jezusa Chrystusa, Zbawiciela i Mesjasza, Pana Panów i Króla Królów. To niesamowite, że to właśnie ona przyjęła na siebie pośrednio ten ciężar i odpowiedzialność zbawienia świata i zgodziła się wziąć udział w tym wyjątkowym momencie w historii całego wszechświata. A także przyjęła ból związany z matczynym ogromnym cierpieniem, związanym z niewyobrażalną męką, śmiercią jej syna, które widziała i którego doświadczała. Każdy rodzic wie, że śmierć dziecka w katuszach to największe wyobrażalne cierpienie, jakie może doświadczyć człowiek. Maryja po objawieniu od początku wiedziała, że to będzie musiała dźwignąć, chociaż dla przeciętnego człowieka może to być nie do udźwignięcia.
Dlatego nie wiedzieć czemu, niezrozumiałe jest, że niektórzy ludzie nie chcą uznać tej wyjątkowości Maryi i próbują spłycić jej znaczenie w historii zbawienia. Stała się matką Zbawiciela i Boga. Dzięki również jej poświęceniu i cierpieniu Pan Jezus mógł nam ukazać ogrom swojej miłości na krzyżu. Dzięki Maryi mógł przyjść na ten świat i ukazać nam wielkość i miłość Boga, a także nauczyć, jak mamy żyć, co jest ważne, a co przemijalne i marne. Umierając na krzyżu, powierzył nam swoją matkę. Pragnął, abyśmy się stali również jej dziećmi, aby mogła już jako również nasza matka prowadzić nas do Niego i by mogła oświetlać drogę swą modlitwą i wstawiennictwem, którą mamy kroczyć do spotkania w niebie. Już jako nasza mama i królowa stała się również królową aniołów i wojowniczką w walce ze złymi duchami, co potwierdzają egzorcyści i ludzie, którzy dzięki niej zostali uwolnieni od złego. To ona objawia się w tak nietypowy i cudowny sposób od wieków w różnych zakątkach świata, niosąc pokój i przesłania w orędziach. Często również płacze i ostrzega przed wojnami i cierpieniem. Nigdy nie przesłania swojego Syna, ale zawsze w uniżeniu do Niego prowadzi. Jej skromność i pokora cały czas zaskakuje, a troskliwość i miłość, z jaką się do nas zawsze zwraca, powoduje, że nie można jej nie kochać. Ona jest wzorem dla wszystkich kobiet i matek, a także wzorem wojownika walczącego ze złem i cierpieniem. Zawsze możemy na nią liczyć i nigdy nie odmawia pomocy. Nigdy też nikogo nie odrzuca i nic nie narzuca. Szanuje naszą wolną wolę i wolność, którą otrzymaliśmy od Boga Ojca. Jednak zawsze z utęsknieniem czeka na naszą miłość i zawierzenie się jej matczynej opiece. Niesamowicie duże wrażenie robią świadectwa ludzi, którzy doświadczyli jej objawień. Czy to w Guadalupe, Fatimie, Kibeho, Akita, Lourdes, czy niedawno w Medjugorje, jak również w Polsce w zbadanych, zatwierdzonych przez Kościół objawieniach w Gietrzwałdzie. Udokumentowano ponad 2000 objawień na całym świecie. Niesamowite historie, niesamowite wydarzenia, uzdrowienia, nawrócenia.
Przemiany wielu ludzi na całym świecie, a także niewytłumaczalne przez naukę ślady po objawieniach, jak płaszcz w Guadalupe czy źródełka, które do tej pory nie wyschły, a woda z nich uznawana jest za wyjątkową. Niedostrzeganie wyjątkowości i cudowności Maryi przynosi wielką stratę tym, którzy tego nie rozumieją. Jest ona nie tylko naszą duchową matką w niebie, ale również naszym przyjacielem, którego możemy prosić o modlitwę i wstawiennictwo u samego Boga w Trójcy Jedynego. Nie jest Bogiem ani boginią, jak niektórzy sądzą, ale jest niezaprzeczalnie wyjątkowa, święta i cudowna. Dla tych, którzy ją znają, jak również dla samego Boga i aniołów w niebie. W następnych odcinkach ciekawostki ze świata nauki. Serdecznie zapraszam. Zapraszam do modlitwy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Króluj nam Chryste w Trójcy Jedyny i Maryja pełna łaski.